Turkawkowy trap. Słyszysz? Cisza.
Tylko puls.
Dwie turkawki na dachu bloku patrzą na ciebie, są w amoku. Ich pióra czarne jak smar z baku.
Nie ma słońca, tylko mrok. Zimny dreszcz, kolejny krok. Siedzą cicho, czują strach.
Turkawkowy trap, mordo łap. To nie jest sen, to pułapka. Ich oczy świecą w ciemności. Kawkowy trap, kawkowy trap. Turkawkowy trap, mordo łap. To nie jest sen, to pułapka. Ich oczy świecą w ciemności. Kawkowy trap, kawkowy trap. Krew na dziobie, zimny wzrok. Wiedzą, co się kroi w noc. Czekają na twój ostatni oddech. Turkawkowy trap.
Nie gruchają, szepczą zło. Ich cień kładzie się na dno. W klatce zamknięty, nie ma szans.
Turkawkowy trap, mordo łap. To nie jest sen, to pułapka. Ich oczy świecą w ciemności. Kawkowy trap, kawkowy trap. Turkawkowy trap, mordo łap. To nie jest sen, to pułapka. Ich oczy świecą w ciemności. Kawkowy trap, kawkowy trap. Srebrny księżyc, pusta ulica. W locie widzą mordercę i zabójcę. Ich skrzydła niosą tajemnicę.
Zimny wiatr, łzy na twarzy, to o czym w snach marzysz. Noc jest długa, a one czekają. Turkawki. Cisza nocy. Patrzą na ciebie.
Turkawki!
Cisza nocy. Patrzą na ciebie.
Kawkowy trap!